Błogosławionaś Ty między niewiastami.
Droga krzyżowa ulicami Mszany Dolnej, ponad dwudziestoletnia tradycja została zachowana również i w tym roku. Udział w tym wydarzeniu to było upamiętnienie męki i śmierci Jezusa Chrystusa oraz refleksja nad swoim życiem i wiarą. Ponad trzy tysiące osób wzięło udział w wielkopiątkowym nabożeństwie. Tegoroczna procesja wyruszyła z kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. O bezpieczeństwo wiernych zadbali policjanci.
Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy
czternaście stacji Drogi Krzyżowej i rozważania
Nie rezygnuj, wyciągnij ręce i chwyć się Jezusa. On zawdy jest koło ciebie, zawdy czeka na tą chwilę, kiedy powiesz: Jezu, nie dam rady, Ty się tym zajmij.
połączone ze śpiewem, modlitwą
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc
i odmawianiem różańca, który w ten wyjątkowy wieczór sprawił, że każdy z uczestników mógł na swój sposób przeżywać ten wyjątkowy czas tak, jak chciał.
Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Proś Boga, by dał ci taką pokorę, jaką miała Maryja.
Czytane zagórzańską gwarą rozmyślania połączone ze śpiewem wyraźnie sugerowały wszystkim tym, że to chwila na zastanowienie się i skupienie wokół Chrystusowego krzyża.
Byś umiał dziękować za wszystko.
Krzyża, który przez życie wędruje razem z nami.
Krzyż przejmują strażacy z Mszany Górnej.
Stąd też od jednej do drugiej i tej ostatniej, czternastej stacji Drogi Krzyżowej ktoś inny niósł krzyż. Na swoich ramionach drewniany krzyż niosła młodzież, kapłani, siostry zakonne, grupy liturgiczne działające w parafiach, matki i ojcowie, a także strażacy. Podążając za nim wszyscy uczestniczyli w wydarzeniu, które dla ludzi Kościoła ma wyjątkowy charakter i znaczenie.
Jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Procesja Drogi Krzyżowej zakończyła się przed Kościołem Miłosierdzia Bożego.
Pokój, miłosierdzie, pokora, nadzieja, odwaga, troska i cierpliwość. Panie, chcę się tego uczyć od Ciebie, bo Tyś jedyną drogą, prawdą i życiem. Amen.
Od dwa tysiące piątego roku, kiedy w pobliżu nowego osiedla mieszkaniowego erygowana została druga parafia pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego, Wielkopiątkowa Droga Krzyżowa prowadzona była od kaplicy na placu budowy do kościoła świętego Michała Archanioła. W następnym roku miała już swój początek na wzgórzu, w parafii Matce, a stację czternastą w miejscu, gdzie wznoszono mury nowej świątyni.